Cześć Wam wszystkim. Ponownie. Następnego dnia, czy tam dwa dni po ostatnim nagraniu. Chcę Wam teraz pokazać, tą samą drogą będę jechał. Pogoda jest ta sama, można powiedzieć, trochę nie ma chmur, a wtedy letkie chmurki były, ale te chmury nie przeszkadzały, bo słonecznie było. I wtedy nagrywałem tysiąc osiemdziesiąt p, tam bodajże chyba było sześćdziesiąt klatek na sekundę, ale to klatki już tam mało są ważne. I sprawdzałem na telewizorze, yy, znaczy w cztery K oczywiście, znaczy na takim telewizorze, który odbiera cztery K, tak? A wiadomo, tam było tysiąc osiemdziesiąt p. No to ta jakość była słaba. Słaba, bo tam na komputerze, na telefonie to jeszcze nie było tragedii, tak? To są trochę jakby mniejsze ekrany. To na telefonie jak tam się ogląda, to tam chyba dużej różnicy nie ma między cztery K a tysiąc osiemdziesiąt p. A teraz wam pokażę, tą samą drogą będziemy jechać. Jest cztery K dwadzieścia pięć klatek na sekundę, tak? O. I sobie będziecie mogli wejść. Wiadomo, na telefonach dużej różnicy, na komputerach przy tych mniejszych jakby rozdzielczościach ekranu, wielkościach, to nie ma jakiejś różnicy pewnie, dłużej nie będzie, ale już na telewizorze, jak ktoś ogląda, tak, YouTube'a, no to ten filmik pierwszy, co nagrywałem z tej samej trasy, to jest akurat dalej yy, kamerka D J I Osmo Action pięć Pro i porównywałem w poprzednim filmie yy, z GoPro. GoPro tak samo sobie nie radziło i widzę, że tutaj te, no, niby tysiąc osiemdziesiąt p, tak? Full H D można to po-, powiedzieć, tak? No i to takie nie jest Full H D, kiedyś Full H D, no ale to wiadomo, telewizory były innej rozdzielczości, były Full H D albo H D Ready były przystosowane, a teraz są telewizory cztery K i one już te Full H D słabo wygląda, tak? Na telewizorze, y, o rozdzielczości cztery K. No i teraz mamy cztery K i jak wrzucę na telewizor, no to wtedy tam zobaczę jaka jest, ale na pewno będzie różnica, bo w GoPro dziewięć jak miałem też była różnica i dlatego nagrywałem cztery K, bo trochę mnie to denerwowało, te takie kratkowania właśnie tu. Najgorzej to kratkowania, yy, na telewizorze były widoczne, jak się jechało przez las, gdzie było dużo jakby liści, obiektów różnych i kamera sobie musi radzić z tym wszystkim. I cztery K sobie radziła, tak? Ale w tysiąc osiemdziesiąt p słabo.
Tak samo w GoPro dziewięć i tak samo pewnie będzie tutaj, tak? Yy... Myślałem, że to coś tam zmieni, bo ale raczej nie zmieniło, technologia pewnie ta sama. I... Ale no, jestem zadowolony dalej z tej D J I, no bo tutaj mówię, no tak jak mówiłem wcześniej, polskie menu jest łatwiejsze, szybciej ogarnia aplikacja, można to zrobić na telefonie, nie trzeba komputera, bo w aplikacji GoPro no to słabo, słabo to szło. Zobaczymy jak to wszystko. Teraz jest cztery K dwadzieścia pięć klatek, no to nie zrobiłem na sześćdziesiąt, na dwadzieścia pięć, bo chcę zobaczyć jak to jest w tym klatkarzu takim, no może nie najwodniejszym, bo jeszcze jest dwadzieścia cztery, to jest dwadzieścia pięć, no można byłoby trzydzieści, ale chcę zobaczyć, bo y, niby w sklepach on ma już system taki, co niweluje migotania światła, jak tam jest częstotliwość inna. Ale jak się ustawi tam w, na tryb sportowy, to ta niwelacja jest słabsza i czasami sobie nie radzi. No ale jak się ustawi na dwadzieścia pięć klatek, no to te, to niwelacja, niwelowanie tych migotań nie jest potrzebne, no bo mamy jakby pięćdziesiąt herców, tak, u nas w naszym kraju, tak, no to powinno się wszystko dostosować. No tak tutaj zaraz zawrócę, bo nie będę jechał już tam w ten, ten, chociaż może tam kawałek pod słońce, pod Biedronkę podjadę i zawinę. I zobaczymy. No myślę, że tu będzie o wiele, wiele lepiej. No i już tak naprawdę wywnioskowałem, że dalej zostanę w cztery K. No trochę jakby będzie dłużej trwało obrabianie filmów, chociaż tak mówię, na telefonie to wszystko zależy od długości filmu, tak? Ten krótki taki filmik. Zobaczymy, jak ten będzie się obrabiał, ile tam miałem gdzieś zapisane, jak tamten się obrabiał. Próbowałem go, tamten filmik na różne sposoby obrabiać, tak? Bo obrabiałem go, o tu pod słońce trochę było, obrabiałem go troszeczkę jakby na zasadzie, zawiniemy, tak sobie cofnę, żeby nie było, nie przywalić w coś, czy w kogoś. Spojrzymy, nic nie jedzie, nic nie jedzie, dobra. Na czym ja skończyłem? A, obrabiałem tak, w aplikacji D J I obrabiałem filmiki, znaczy tam zmontowałem z dwóch, z dwóch chyba tam było, dwa, dwa nagrania były, czy trzy, już nie pamiętam, były połączone.
Potem zrzucałem filmik na komputer i tam w takiej programie na komputerze i ten, w tym samym programie CapCucie, w tym samym programie na telefonie. No myślałem, że to będzie jakaś tego i tam zauważyłem, że jest tak, że zmniejsza się jakby waga plików wideo, tak? Że niby jak wrzucę na telefon, to one tak jak na kamerce tyle ważą, ale jak już się obrobi, to czasami prawie połowę jakby no, rozmiaru pliku znika, ale jakość nie znika, czyli to pewnie jest jakaś kompresja. W, in, w innym kodeku to się przerzuca i po prostu zmniejsza, ale bezstratnie, tak, bo nie widać jakiejś strat, straty czy coś takiego. Teraz zobaczymy w tym samym miejscu, otworzymy szybkę, zobaczymy, jak to jest bez szyby. Cała ta sytuacja wyjdzie, tylko tu wyjedziemy na prostą, żeby nie robić tego na wariata na zakręcie. Tym bardziej, że pan tutaj chce mnie renówką myknąć, niech myka. Tutaj akurat jest teren zabudowany, się powinno jechać pięćdziesiąt, a tu wszyscy jeżdżą więcej. Otwieramy szybkę. I tak jest przez szybkę, tak? Tak, tutaj słońce. I tutaj sobie jedziemy. No i myślę, że jakość będzie o wiele lepsza i trzeba zostać przy cztery K. Tym bardziej, że większość już gdzieś tam youtuberów nagrywa w cztery K. Czas niektórzy nagrywają w tysiąc osiemdziesiąt p, ale oni jakby bardziej mówione mają te vlogi. Tam mniej pokazywanie, bardziej statycz-, stat-, statyczne ujęcia, tak, gdzieś tam jakieś jedzenie, no to wiadomo, że tam jedzenie się nie rusza z prędkością jazdy, tak, a ja to bardziej bym chciał pokazać to coś podczas jazdy, no wiadomo też podczas chodzenia coś tam, coś tam, jakieś ciekawe rzeczy, coś, to to jest trochę inaczej, no ale dużo jakby podczas jazdy, no to mnie bardziej interesuje, żeby coś tak, to wiadomo, to nie chciałbym, żeby ta jakość spadała tak Strasznie, tak? No bo może tysiąc osiemdziesiąt p by wystarczało do jakiegoś takiego, że tam z samochodu na twarz mam tak jak teraz sobie ustawię na twarz. O, pyk. Teraz zrobimy tak, że na twarz mam i sobie coś tam rozmawiam. To w tym tysiąc osiemdziesiąt p, jak patrzyłem, nie było problemu. Tutaj ono sobie to ogarniało, ta ostrość była w miarę, nic nie klatkowało, tam sobie gdzieś w szybkach leciała ta cała e, krajobrazy i tak dalej. I, i, i to nie, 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 nie stwarzało problemu. Najgorszy był problem właśnie jak się w drzewa wjechało, bo po mieście jak się jechało, to też nie było źle, no ale no tu nie źle, a wjadę w las i będzie mnie to denerwować i będę myślał, o kurde, trzeba to poprawić, nagrać jeszcze raz, a tak to nie ma problemu, nagrasz cztery K, jest cztery K. No tu akurat y, maksymalna rozdzielczość w D J I-u cztery K, bo w GoPro tej trzynastce, nie wiem czy w piętnastce, ale w trzynastce, pie-, znaczy w piętnastce, co ja gadam, w trzynastce, dwunastce, jedenastce, nie wiem czy jest pięć siedem, ale w trzynastce na pewno jest pięć siedem, tak? Tylko ta rozdzielczość pięć siedem to już jacyś profesjonaliści chyba nagrywają, bo bardziej, że to jest takie duże pliki, że to teraz, no i tak telewizory są cztery K, to i tak obejrzysz w cztery K. No wiadomo, że ta jakość może być o wiele lepsza niż w cztery K i wtedy jak zrobisz film do cztery K, no to może być lepszy niż zrobiony w cztery K. Ale tego nie wiem. No to tyle chciałem wam powiedzieć. Tu jeszcze raz ujęcie pyk, robimy, odwracamy pod słońce. On se pod słońce to ta kamerka dobrze radzi, lepiej niż GoPro sobie radzi, bo GoPro przyciemniało twarz pod słońce tam, ale to teraz mi ciężko tutaj zrobić, tak, tu, bo tu jesteśmy w samochodzie, do tego słońca nie ma gdzieś tam z tyłu, ale wczoraj nagrywałem, skasowałem te ujęcie, ale pod słońce sobie dobrze radzi. Następnym razem nagram jakby schodzonego, tak, i wtedy zobaczymy, jak ona sobie radzi pod słońce, ze słońcem na, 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 na dworzu. No tu panowie jadą, zagęściło się. Zagęściło. Pyk, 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 jedziemy. To tak tyle dzisiejszego dnia chciałem przekazać. Jak chcecie, to wejdźcie, porównajcie sobie jeden film, wtedy zobaczycie, jest, jaka jest różnica. To jest taki, wiadomo, banalny filmik, tak? Ci co profesjonaliści, to oni już jakby... O, za szybko jadę, bo mi się tutaj uśmiecha mi się tu, zaraz mi dziękuję, dziękuję, też dziękuję. <laughs> Profesjonaliści to powiedzą, co on tam filmik wstawia, to, to przecież to wiadomo. No ale niektórzy początkujący, tak jak ja, to no, chętnie bo obejrzą i zobaczą i wtedy sobie powiedzą, a to jednak w cztery K będziemy nagrywać, a nie w tysiąc osiemdziesiąt p, tak? Na przykład. To tyle na dzisiaj. Trzymajcie się.